Gdzie jest Juggernaut teraz?
Nie wiem gdzie jest, ale już mi noga, noga już mnie napierdala i to ostro.
O, jest, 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 jest!
Strzelaj, kurwa!
Siema, z tej strony Tactical Chmielu. Zapraszam Was na część drugą materiału, jaki nagrałem wraz ze swoim teamem, będąc na strzelance na U trzy, czyli na Starym Ursusie w Lublinie. Kolejna rozgrywka polegała na zdobyciu wieży przez mój team, a drużyna przeciwna musiała wieżę utrzymać. W tym wypadku trzeba było grać rozsądnie, ponieważ mieliśmy tylko po jednym życiu. Na sam koniec rozegraliśmy walkę o szkielet, gdzie drużyna przeciwna musiała wnieść flarę na pierwsze piętro i ją odpalić. Także zapraszam Was do obejrzenia reszty materiału.
Na lewo jest.
He's dead.
Gitara. Dobra, wchodzisz, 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 wchodzisz. Nasi są?
Jeden nasz.
Przechodzę.
He's dead.
Dostał?
Ultra kill.
Dobra, swój jest na dole. Swój jest na dole, idziesz, idziesz, idziesz.
A tam, a tam dalej? Tam...
Tam dalej chyba nie ma nikogo. Nie wiem, można zerknąć. Na lewo jest.
Nice. He's dead.
Dobra, jeden dostał. Uważaj.
Dobra, tam jest tarcza.
He's dead.
Trup dostał po rajtach.
Jak to bywa praktycznie na każdej strzelance, i tym razem nie obyło się bez spiny.
Spusty binarne są zakazane.
Yy, muszę ci przerwać. Yy, spusty binarne nie są zakana- za, za, zakazane.
Zostały na poprzedniej strzelance.
Rozmawiałem na tej strzelance z organizatorem, pokazałem mu swoje repliki, powiedział, że są dozwolone. Powiedział, że są dozwolone. Ja jestem tego świadkiem, możemy iść. Pokazałem mu, bo miałem y, godzinę temu z gościem spinę, pokazałem mu, że mam spust binarny, podwójny.
Spust binarny to jest full auto.
Nie, to nie jest full auto.
Dostanę z binarnego, odpowiem full auto.
Okej.
Oh my god! Wow! He's dead.
Dostał.
He's dead.
Oni są na samej górze.
Próbuję do
Ale on tutaj stoi.
Dostał.
Dostał?
He's dead.
No, schodzi. Z prawej strony, tak?
No? U góry.
Tak.
A, no to go musiałem ściągnąć. Bo tylko ja strzelałem, to musiał dostać.
Nice.
Ale jaja.
No chodź tu do nich, bo nie wiem.
Czekaj. Czekaj, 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 jeszcze nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Aha. To ładnie, chłopaki.
To tak nie można.
Nie można. Типа вообще нахуя трогати, типа. Tu się pamięć nie kończy?
Jest jakiś chujek?
O ty kurwa. A gdzie? Gdzie on jest tam?
Tu, o tu, o tu. Zostaw to tu, zostaw to tu, o tu, o tu zostaw. Niedaleko.
Jebany. Czek. Kurwa.
Nie trafiłem!
He's dead.
Dobra, dostał.
Nie da.
No, dostałem. <laughs> Piąteczka. Aku akurat koniec.
Nie do...
<laughs>
Nie, nie zaśmierdle, nie zaśmierdli się tutaj.
Na sam koniec dzisiejszego dnia rozegraliśmy scenariusz na szkielecie.
To jeszcze raz. Co robimy?
Obstawiacie snajperów.
My idziemy na szkielet i reszta, wszystkie, wszystkie
Czyli tych gocków.
Tak.
dwie drużyny muszą się na nas pierdolić i nam zajebać tam.
Znaczy tego nie. Ten i ten. Tak.
Oni, oni też mają po sześć żyć?
A myślałem, że to dodatkowy jakiś ten kamuflaż.
Oni też mają sześć żyć?
Yy, tak.
<laughs>
I macie sześć żyć.
Macie sześć żyć? Ja wam pokażę, gdzie jest resp.
No.
Tak, zostaniecie,
Mamy
Aha, dobra.
podbiegacie do ściany, wracacie, nie?
inny resp.
Dobra, luz.
Dobra. To tak.
No dobra, no to, no to działamy. My walimy do wszystkich! A wy tylko do tamtych!
He's dead.
Dobra, dostała.
No. Ale ładny malinowy zapasek.
Skąd ty się tu wziął?
Magicznie!
He's dead. He's dead.
O. Tam się to? Nie tak? No nie, nie. Udaję chłopak. Ale mu zajebałem, słyszałeś się tam?
No.
Kurwa mać, drugi raz.
Za betonem jest.
Bardziej na, na, na ziemi, nie?
Aha.
Ciężko to trafić.
Nie git jest, nic nie wychodzi, ale są na klatkę.
He's dead.
Tak, my tu mamy jeszcze respa, ma, mamy sześć żyć. <laughs> Oła, kurwa, dostał!
He's dead.
Chyba dostał po dupsku.
He's dead.
Uwaga, idą całą ferajną. Chyba z siedmiu ich tam jest. Tu idą.
He's dead.
Na lewo, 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 patrz na lewo. Tak jak na, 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 wprost ciebie, centralnie.
Nie da rady. Ej, co to jest? Kurwa, bo tu się napierdalamy z tyłu! Ja pierdolę, no to nie może być, kurwa,
Kurwa, nie mam amunicji. Koniec amunicji.
Chyba nie ma na ten
<clears throat> O. No to czas na kiełbaskę. O, panie. Dobra kiełbaska po takiej nie jest zła.
A dziabnij mi tutaj, dziękuję. Oj, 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 przepraszam, przepraszam. Ech, czy to jest musztarda grillowa, łakomna? Dobra, spróbujemy. Ach, na bogato. Ma bogatości. O.
Czyli roz, rozumiem, że węglowodanów zabrakło.
Ketchup pika. E, zdecydowanie tak.
Dobra. Też sobie jakoś poradzimy.
E.
Kiełbasa na Ledermana i jazda.
No. To można żreć.
To już wszystko w dzisiejszym materiale. Od razu chciałbym zaprosić Was na kolejne filmiki, recenzje oraz testy, a także nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować mojego kanału, klikajcie w dzwoneczek tak, aby nie ominęły Was żadne nowości. Oczywiście możecie również odwiedzić stronę Patronite, gdzie możecie w bardzo prosty sposób wesprzeć moją działalność. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie filmiku. To wszystko na dzisiaj. Na razie, trzymajcie się.